Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj Paulo Sousa chce opuścić reprezentację Polski. Bardzo słabe zachowanie Portugalczyka. Szalony plan prezydenta FIFA. Chce organizować Mistrzostwa Świata co 2 lata. De Ligt może przejść do FC Barcelony. Oraz Pep Guardiola, który ukarał Jacka Grealisha oraz Phil Fodena. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału z opcją dzwoneczka, tak abyście nie przegapili kolejnych filmów, które będę tutaj publikował. Bardzo Was również proszę o zostawienie kciuka w górę, aby dzisiejszy odcinek powędrował do jak największego grona osób. Osobom, które już mnie subskrybują oraz regularnie łapkują moje filmy, serdecznie za to dziękuję. A teraz ja już nie przedłużam i przechodzimy do dzisiejszych newsów. Dzisiejszy materiał muszę zacząć od informacji, która wczoraj obiegła polskie media. Mowa o potencjalnym odejściu Paulo Sousy z reprezentacji Polski. Brazylijski dziennik Rekord poinformował, że Portugalczyk lada moment zostanie zaprezentowany jako nowy trener Flamengo Rio de Janeiro. Tak ten temat skomentował na Twitterze polski dziennikarz Sebastian Staszewski. Paulo Sousa chce odejść z reprezentacji Polski i naciska PZPN w sprawie rozwiązania umowy. Sousa nalegał na rozmowę z prezesem Cezarym Kuleszą, która odbyła się dziś. Przyznał, że ma ofertę Flamengo i chce ją przyjąć. Poprosił o zgodę na rozwiązanie kontraktu. Kulesza odmówił. Co ciekawe, do owych insynuacji odniósł się agent Sousy, który totalnie zaprzeczył wszelkim doniesieniom. Brazylijska prasa jest szalona, nic się nie dzieje, są święta, nie możemy komentować każdej plotki łączącej trenera z jakimś klubem. Jak się teraz okazuje, agent Sousy kłamał, ponieważ sam prezes PZPN-u Cezary Kulesza za pośrednictwem Twittera poinformował, że portugalski selekcjoner chce rozwiązać kontrakt za porozumieniem stron. Dziś zostałem poinformowany przez Paulo Sousę, że chce rozwiązać za porozumieniem stron kontrakt z PZPN-em z powodu oferty innego klubu. To skrajnie nieodpowiedzialne zachowanie, niezgodne z wcześniejszymi deklaracjami trenera, dlatego stanowczo odmówiłem. Jest to wręcz bardzo słabe zachowanie ze strony Sousy, który jeszcze kilka dni temu przyznał, że nie zamierza opuszczać reprezentacji przed marcowymi barażami. Natomiast teraz sam sobie zaprzeczył. 51-latek ma być na celowniku wspomnianego Flamengo, które jest gotowe mu zaoferować lepsze pieniądze niż obecnie zarabia podczas współpracy z PZPN-em. Przypomnę, że Paulo Sousa inkasuje rocznie przeszło 800 tysięcy euro, czyli około 4 miliony złotych. Dla porównania Adam Nawałka zarabiał około 250 tysięcy euro, natomiast Jerzy Brzęczek między 150 a 200 tysięcy. Na temat chęci odejścia Sousy z reprezentacji Polski wypowiedział się również znany polski dziennikarz Michał Pol podczas jednego ze swoich live'ów na YouTubie.
Słuchajcie, Paulo Sousa wybrał Flamengo Rio de Janeiro, nie Internacional z Porto Alegre. Woli porzucić reprezentację Polski. Słuchajcie, to jest skandal na skalę światowego futbolu. Reprezentacja Polski została potraktowana jak jakiś reprezentacja jakiegoś państewka z Curaçao. Robert Lewandowski, Piotr Zieliński. Słuchajcie, jeszcze w dodatku Zobaczcie, w jakiej trudnej sytuacji znajdują się nasze chłopaki. Otóż niecałe 3 miesiące przed meczem o wszystko selekcjoner porzuca swoją kadrę. Selekcjoner, który nas wpakował w sytuację, w której w meczu barażowym z Rosją zagramy na wyjeździe w Moskwie. To jest wina jego decyzji podjętej przed meczem z Węgrami o niewystawieniu Roberta Lewandowskiego, Kamila Glika, Piotra Zielińskiego od pierwszych minut. I teraz, słuchajcie, to jest tak, jakby lekarz swojego pacjenta, którego przeprowadzał przez kilka operacji, przed tą kluczową porzucił, bo inny zaoferował więcej kasy, słuchajcie, bo taka jest prawda.
Nie zabrakło również opinii Mateusza Borka, który w dosadny sposób powiedział, co sądzi o odejściu Paulo Sousy. Posłuchajcie.
Powiedzieć, że jestem zdziwiony, czy też, że jestem zły, to nic nie powiedzieć. Jestem po prostu zdegustowany, jestem zniesmaczony, jestem zmiażdżony decyzją selekcjonera piłkarskiej reprezentacji Polski Paulo Sousy. Ja sobie nie przypominam takiego przypadku w historii polskiego futbolu, żeby w ten sposób zachować się w stosunku przede wszystkim do piłkarzy, w drugiej kolejności do ludzi, którzy cię zatrudniają, w trzeciej do kibiców. Zostawmy dziennikarzy, bo oni są na samym końcu. Natomiast przypominam, to jest trener, który dostał od Zbigniewa Bońka Sousa Top. Dostał za darmo turniej rangi Mistrzostw Europy. To był awans Brzęczka z 5 bramkami straconymi, z wielką przewagą punktową nad reprezentacją Austrii, na której ugraliśmy 4 punkty. 1-0 w Wiedniu, 0-0 na PG Narodowym w Warszawie. Dostaje Sousa za darmo turniej. Przegrywa 2 mecze, 1 remisuje. To jest najgorszy wynik na turnieju reprezentacji Polski od lat. Co się dzieje potem? Potem są eliminacje, albo ktoś źle dokonuje wyliczeń, albo trener kompletnie jakby nie rozumie powagi sytuacji, odpuszczając mecz z Węgrami, z rezerwowymi Węgrami Robertowi Lewandowskiemu i to oznacza dla Polski brak rozstawienia w barażach. My mówimy o facecie, który tak naprawdę nigdzie nie zagrzał miejsca. Czy to było Leicester, czy to było Queen's Park, czy to było Bordeaux, problemy z menadżerami, prowizje, jakieś pieniądze wiszące w powietrzu. I to była suwerenna decyzja Zbigniewa Bońka, jednoosobowa. Słyszeliśmy, ten mi powiedział top, tamten top, świetny trener, świetny trener, jaki świetny trener? Co ten trener w życiu wygrał? Jakie on miał papiery, żeby prowadzić reprezentację Polski? Przychodzi trener, zabiera ze sobą kilku współpracowników, wszyscy są sowicie wynagradzani, nie ma w sztabie ani jednego polskiego trenera. Gdzieś tam cały czas na margines i na boczny tor spychany jest Hubert Małowiejski. Jedyny polski trener, który był z tą reprezentacją przez ostatnie lata, także na wielkich turniejach. Nie ma żadnego z polskich trenerów w tym sztabie. Czyli dzisiaj co? Zostaje spalona ziemia, bo pan Sousa wyjeżdża do Rio de Janeiro, będzie siedział na plaży, opowiadał te kity we Flamengo i w gazetach i telewizji brazylijskiej. Te same, co my słuchaliśmy. Siwy bajerat.
Thank you for your question. Jan Paweł II. Religia, postawa, zdjęcia z Fatimy. No wszystko fajnie. Ja nie mówię, że to jest zły człowiek, bo nie oceniam go jako człowieka. Mogę oceniać jego postawę jako trenera reprezentacji Polski. Rozwalone, zniszczone, stracone kilkanaście miesięcy. Przez moment wydawało się, że może coś drgnęło, jeśli chodzi o rozgrywanie ataku pozycyjnego. Natomiast dla każdego kibica było jasne, że niezależnie od tego, że mamy Roberta Lewandowskiego i Piotra Zielińskiego, to my w piłkę grać tak jak Hiszpania, Portugalia, Francja nie będziemy. I na samym końcu, jak przyjdzie wielki turniej, to i tak będziemy skazani na to, żeby grać z kontrataku, bo tak też strzelamy bramki w tych ważniejszych meczach. My nie ograliśmy ani jednego rywala klasowego za kadencji Paulo Sousy. My w zasadzie możemy się szczycić tym, że wygraliśmy w Tiranie. Tak, Tirana. To jest największe zwycięstwo Paulo Sousy, jeśli mówimy o zwycięstwie reprezentacji Polski pod jego batutą. I dzisiaj facet, który sobie skasował federację na kilka milionów, po prostu jedzie w następne miejsce, bo znaleźli się następni naiwni, którzy chcą mu zapłacić pewnie 4-5 milionów dolarów za 2 lata pracy. Sądzę, że on i tak tego nie wypełni. To po prostu będzie podpisane i na samym końcu w 100% wypłacone Sousie. Ale i tak tego kontraktu, uwierzcie mi, on nie wypełni. Także no ja jestem zszokowany.
Paulo Sousa zachował się poniżej jakiejkolwiek krytyki. Tak po prostu się nie robi. Są jakieś zasady, których niestety Portugalczyk nie uznaje. Nie ma teraz po co tak naprawdę trzymać Sousy na siłę w kadrze, bo nie ma pracownika z niewolnika. Miejmy nadzieję, że już w historii reprezentacji Polski nie będzie takiego kolejnego nieodpowiedzialnego trenera, który tuż przed arcyważnymi spotkaniami w barażach opuszcza szeregi kadry. Jak mają czuć się nasi zawodnicy? To wpajanie, że mamy potencjał, potrafimy to i tamto, teraz jedynie możemy sobie włożyć między bajki. Trzeba jasno powiedzieć, bajerę to ten facet ma naprawdę dobrą. Tak decyzję opuszczenia szeregów kadry przez Paulo Sousę skomentował jeden z piłkarzy biało-czerwonych. Niestety nie wiemy, kto to zrobił. Czuję się jak frajer, tyle razy go broniłem, stawiałem się za nim, a na koniec taki strzał w plecy. Stracił wszystko w moich oczach. Teraz nasuwa się pytanie, kto mógłby zastąpić Paulo Sousę? Co ciekawe, wczoraj zorganizowałem ankietę, zadając wam właśnie to pytanie. Największą liczbę głosów zebrał Adam Nawałka i chyba nie ma tutaj się czemu dziwić. Problem w tym, że były selekcjoner odmówił już powrotu na ławkę trenerską po zwolnieniu Jerzego Brzęczka. Pamiętajmy jednak, że mamy nowego prezesa PZPN-u, który może swoimi sposobami zdoła przekonać Nawałkę do powrotu, bo nikt oprócz niego nie zna aż tak dobrze naszej kadry. A powrót Jerzego Brzęczka raczej tutaj nie wchodzi w grę. W komentarzach koniecznie wyraźcie własne zdanie na temat zachowania Paulo Sousy oraz napiszcie, kto według Was mógłby go zastąpić na ławce trenerskiej biało-czerwonych.
Sytuacja finansowa FC Barcelony, bardzo lekko to ujmując, jest ciężka. Mimo to media regularnie piszą o potencjalnych wzmocnieniach w szeregach Dumy Katalonii. Wiemy już tyle, że klub jest dogadany w sprawie wypożyczenia Ferrana Torresa z Manchesteru City z opcją wykupu po sezonie. Wiele się mówi również o sprowadzeniu Edinsona Cavaniego, ale nie można jedynie wzmacniać ofensywy. Dlatego już się wymawia pierwsze nazwiska defensorów, które do przyszłego sezonu miałyby przejść na Camp Nou. I jak się okazuje, na liście Blaugrany znajduje się De Ligt, czyli środkowy obrońca Juventusu oraz prawdopodobnie w przyszłości jeden z czołowych stoperów. Holender liczy dopiero 22 lata, a już jest wyceniany na 70 milionów euro przez portal Transfermarkt. Pytanie więc, jak miałby zasilić klub, który ma ponad miliard euro długu. Jeśli Barca pozbędzie się Philippe Coutinho oraz przynajmniej jednego z obrońców Lenglet Umtiti, to będzie ich stać na transfer De Ligta. Transfer ten byłby jednak trudny z innego powodu. Wynagrodzenie 22-latka według wyliczeń portalu Guardian miałoby wynosić z premią i bonusami nawet 25 milionów euro rocznie, co jest niewykonalne do spełnienia przez Barcę. Oprócz tego De Ligt jest na celowniku dwóch angielskich klubów, a mianowicie Chelsea i Tottenhamu. Pep Guardiola prowadzi Manchester City już szósty sezon. Mimo to przez ostatnie 5 lat nie udało mu się wygrać Ligi Mistrzów, mimo że szejkowie dają mu niemal nieograniczony budżet. Najwidoczniej są jednak bardzo cierpliwi oraz darzą Hiszpana dużym zaufaniem, czym nie powinniśmy się dziwić. Guardiola aż 3 razy wygrywał z The Citizens Mistrzostwo Anglii, co już jest dużym osiągnięciem i jest na bardzo dobrej drodze, aby obronić tytuł mistrza w aktualnie trwających rozgrywkach ligowych. City 2 tygodnie temu pokonało aż 7-0 Leeds United, a po dwie bramki zdobyli Phil Foden oraz Jack Grealish. Nie z przypadku ich wymieniłem, ponieważ obaj zawodnicy tego samego dnia wybrali się do lokalnego baru, aby świętować wysokie zwycięstwo z kibicami. Zdjęcia z tego wydarzenia szybko trafiły do internetu, a Pep Guardiola, gdy się o tym dowiedział, miał być wściekły. Następnego dnia obaj piłkarze mieli przyjść skacowani na trening, a na ich szczęście szkoleniowiec był wtedy w Barcelonie, aby uczestniczyć w pożegnalnej konferencji Sergio Aguero. Konsekwencją wybryku Fodena i Grealisha był ich brak na boisku w wygranym 4-0 meczu z Newcastle United. Guardiola zamiast na wymienionych Anglików wolał postawić na 19-letniego Cole'a Palmera, a swoją decyzję zaargumentował następująco. W niedzielę zagrali piłkarze, którzy na to zasłużyli. W okresie bożonarodzeniowym przykładałem wielką wagę do zachowania na boisku, jak i poza nim. Jeśli zawodnicy nie zachowują się odpowiednio poza boiskiem, to nie będą grać. Mimo ważnej roli, jakie pełnią Phil Foden i Jack Grealish w zespole, Pep Guardiola dba o odpowiednią dyscyplinę w drużynie, co wydaje się zrozumiałe z jego strony. Na koniec warto poruszyć temat, który jest powodem dużych dyskusji i kontrowersji już od kilku dobrych miesięcy. Jak wiemy, Mistrzostwa Świata, podobnie jak Euro, odbywają się co 4 lata, dzięki czemu turniej ten budzi ogromne zainteresowanie wśród dziesiątek, a nawet setek milionów ludzi na całym świecie. Prezydent FIFA wyszedł jednak z nietypową propozycją organizowania mundialu co 2 lata. Gianni Infantino swoją decyzję argumentuje tym, że każda reprezentacja, która brałaby udział w tego typu turnieju, nie zarobiłaby na starcie 6 milionów, a 25 milionów dolarów. Warto jednak podkreślić, że sama FIFA zainkasowałaby do tego budżetu blisko 4,5 miliarda dolarów, więc powód organizowania Mistrzostw Świata co 2 lata jest raczej wszystkim jasny. Dużym przeciwnikiem tego pomysłu jest UEFA oraz CONMEBOL, czyli federacja zajmująca się organizacją kolejno Copa America i Mistrzostw Europy. Dla obu z tych federacji mogłaby być to duża strata finansowa, a FIFA, żeby wdrożyć w życie swój pomysł, musi uzyskać zarówno poparcie UEFA, jak i CONMEBOLu. Warto również powiedzieć, że zamiast 32 drużyn, które są dzielone na 8 grup po 4 drużyny, byłoby aż 48 reprezentacji, które zostałyby podzielone na 16 grup po 3 zespoły. Nie ukrywajmy, że organizowanie mundialu co 2 lata nie budziłoby tak dużego zainteresowania co obecnie, ponieważ z czasem ludzie by się znudzili oglądaniem co roku dużego międzynarodowego turnieju, jeśli weźmiemy pod uwagę również Copa America i Mistrzostwa Europy. Oprócz tego Mistrzostwa Świata od początku swojej historii odbywały się co 4 lata i nikomu to nie przeszkadzało, do czasu gdy zauważono, że na zmianie tego można zarobić ogromne pieniądze. Ma to oczywiście swoje plusy, ale również minusy, jakim jest chociażby to, że piłkarze niemal nie mieliby przerwy na odpoczynek, po i tak już spiętych grafikach meczowych. Piszcie w komentarzach, co sądzicie o pomyśle FIFA o organizowaniu Mistrzostw Świata co 2 lata. Popieracie ten pomysł, czy wręcz przeciwnie? Uzasadnijcie swoją wypowiedź. W dzisiejszym materiale to już wszystko ode mnie. Jeżeli się Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Bardzo Was również proszę o zostawienie kciuka w górę. Słyszymy się oczywiście już w kolejnych newsowych materiałach. Na razie!